Roblox życie, Roblox świat, dziwnie sprawy i zabawy, to tylko u nas Roblox życie.
Witam, dziś jesteśmy w Roblox Życie i Bambol, Maja i ja pojechaliśmy na jeden dzień, na cały dzisiejszy odcinek do aquaparku.
Tak, to ja.
Niestety, to jest ostatni odcinek tego sezonu, więc lajkujcie go i czekajcie na drugi sezon, który się pojawi już jutro.
Ja chciałem tylko powiedzieć, że ja jestem drugi raz w pierwszym sezonie.
No tak, ale w drugim to będziesz na wszystkich odcinkach, prawda?
Mhm.
No właśnie.
Zanim wejdziemy do wody, to potrzebujemy prysznica, bo inaczej nie możemy wejść do wody.
I piszcie, czy w drugim sezonie byście chcieli na przykład, nie wiem, żeby ktoś więcej był, czy nie.
Nie,
No.
nie wiem.
To może więcej. Okej, wykąpaliśmy się, to możemy iść.
Kto pierwszy?
Idziemy.
A wiecie, co było przed odcinkiem?
Idziemy się.
Kacper i Pampoj robili sobie jaja i ubierali stroje dla dziewczyn. <laughs>
Nieprawda.
Prawda.
Nieprawda.
Co?
Prawda.
Co, Bambo?
Dobra, gdzie idziemy?
Chodźcie na żaglówkę, bo... A nie, bo... Chodźcie na żaglówkę, chodźcie.
Za moment.
Dobra, ja będę sobie płynąć.
Ja też, chodźcie. Idziemy tam na żaglówkę, taka fajna jest.
Ale fajnie, takie fajne wakacje.
A, i... No właśnie... Właśnie nie wiem, co mamy dalej kontynuować, bo nudzi się ta seria już.
Kacper? Kacper, a można tu mieć jedzenie?
Pierwsza.
A czy można mieć na basenie jedzenie?
Można chyba. Czekajcie chwilę. No dobra, to idziemy na statek. Idziecie na statek?
Okej.
No nie.
No to...
Kacper! Kacper!
Co?
Dlaczego Pampoj ubierał ten strój, który teraz
Siadajcie!
Czekaj.
mam na sobie, a ty ubierałeś jakieś kwiatki?
Dobra. Co? Nieprawda, widzowie. Nie wiem, co ona gada.
Nieprawda, ona mówi nieprawdę.
Farmazoni, jak to taki mój kolega by powiedział, prawda?
Wy idźcie na tamtą, a ja idę na tą.
Tak.
Sama.
Chodźcie tylko, Kasper!
Nie mogę skoczyć!
Kasper!
Dobra, dobra, a akurat.
Dobra.
Płyniemy!
Wii!
Patrz!
Ale kozak.
Ej, ej, a zobacz, zobacz jak Bambol, jak Maja siedzi.
Widzowie. Ale wy też siedzicie tak.
<laughs> Nie tak samo. Majkę zacięło w powietrzu.
Ej, czy wiedzieliście widzowie, że istnieją czerwone panty?
Jeśli nie wiedzieliście, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Założę się, że nie wiedzieliście. O łapkę w górę i subskrypcję, okej?
Tak.
Okej.
Ja przyszłam tu na zjeżdżalnię, a nie na łódkę.
Okej. Dobra, zaraz kończymy już Mike nas...
I jedziemy na zjeżdżalnię.
No.
Na epicką zjeżdżalnię naszej czajnie życia i śmiejcie.
Na taką zjeżdżalnię, gdzie się da w kilka osób.
A Bambol w ogóle nie wie, jak było wcześniej. Wcześniej to też byliśmy w tym parku na odcinkach.
Tak. Na tfu.
Ale na zakończenie chciałem tak pojechać. No. Pojechać z nimi na właśnie water, aqua park, do aquaparku.
Waterpark.
Polecamy, polecamy, polecamy.
Ja skaczę.
Co? Nie, dobra, skaczemy, chodźcie do lądu.
Skaczemy do wody! Nie umiem pływać, żartuję! Kto się nabiał, ten pisze komentarz. Nabiałem się.
Gdzie jesteś?
Cio?
A dlaczego ja płynę w białych klapkach?
Na lądzie, chodźcie. Teraz ty, Bambol, wybierasz
A ja?
zje, co?
Dobra, to chodźcie za mną.
No chodź, ty, bo ja wybierałem statek, a potem ty wybierzesz.
Okej.
A, jeśli byście zauważyli, że Maja ma inny outfit. Dlaczego? Tamto konto straciła. Po prostu, tak, straciła.
Idziecie?
Tak.
No, idziemy. Jezu, co ty tak sprintujesz?
Ale czy można mieć jedzenie na głowę w tym parku?
Oj, nie wiem, nie czytałam regulaminu.
Dobrze, idziemy. Bambo, zgubiłam cię.
Bambol, zgubiliśmy cię.
To jestem.
A tam jest. Jedziemy szybciej, tam cię woda.
Stary, poczekaj. Poczekaj, stary.
Zaczekaj, ja wiem.
Już idziemy.
No, dobra.
Nie wyciszyłaś. No, jejuś.
Wyciszyłam, ty nie wyciszyłeś.
Czekajcie chwilę.
No ja idzie.
Czekajcie. Musiałem Majce pokazać, jak wyłączyć takie dźwięki paskudne były. Dobra, ale
Chodźcie na taką atrakcję, gdzie się da I tak dalej.
idziemy. Dobra, gdzie?
Chodźcie, czekajcie, chodźcie.
Największy. Chodź.
Chodźcie tu, widzicie?
No. Cały czas idziemy za tobą.
Tobą.
Dobra, tutaj będziemy jechać.
Z której?
Stój, stój.
Z której?
Dobra, czekajcie.
Będzie kozackie.
Płyniemy już. Dobra. Nic się nie dzieje, nie wypadniemy na stówę. Ja sobie popatrzę na mapę.
O, ale fajnie.
O, to fajnie.
Ale nudno.
No.
Chodźmy na bekowy statek. Chyba Maja wie, co to jest bekowy statek.
To też. Ale potem nie, ja mam wybrać.
No tak, ale to moja będzie bekowy statek.
O!
Okej. Jesteście sami.
Okej. Okej, wy... Ej, a chyba...
Chodźcie za mną, bo ja już wybiałam się z czaju.
Dobra. A chyba wiecie, kto wam kupił te wakacje, prawda?
Tak, Kacper.
Tak.
Więc zostawcie dla niego 100 000 łapek w górę.
No właśnie. Nie no, jakbyście zostawili 100 000 subów w jednej serii, to ja nie wiem, to ja bym nagrał dla was taki specjal, że ja nie wiem, czy... Ja nie pamiętam w ogóle, ile już mam subów.
Nie za mną, bo ja wybijam się z czaju.
Ale ja wiem szybciej od ciebie.
Okej.
Dobra, to co?
Tutaj, tutaj.
Nie, no, tu, ja mam epilepsję.
Jedziemy.
Ej, chodź, chodź, stary.
Epilepsję, ja nie mogę.
Stary, chodź. <laughs> Musisz!
Epilepsję, ja nie mogę.
Musisz, musisz.
Jest!
No nie mogę, no ja mam epilepsję. To czekaj, zamknę oczy, okej?
No zamknij. Będę na ciebie tu czekał. Złapię cię. Spokojnie.
Bo ja mam epilepsję, bo tam było napisane nawet warning epilepsja.
Złapałem cię.
I naprawdę mam epilepsję, nie żartuję.
Gdzie wy jesteście? Bo ja jestem na fajnej.
No to chodźcie na statek. Chodźcie na statek.
Kacper, patrz, co ja wzięłam.
Nie no, tak naprawdę nie mam epilepsji.
Au! Złamałam nogę! Au, au, au.
Dobra, jeju. Chodź na statek.
Jak Maj się złamała noga, to bardzo dobrze.
Żartuję!
Dobra.
Prima aprilis, proszę pomylić.
Kurde, szkoda, że żartowała.
Prima Aprilis było już miesiąc temu, więc...
No i, ale tutaj czytamy jest to nie prima aprilis.
Czemu Kasper idziesz tak wolno?
A co jest ten statek?
Wiesz, na który mi chodzi, na ten szalony.
Chodźcie!
No.
Musimy poczekać na Majkę.
A to bo ja już wychodzę.
Bumble. Nie wchodź, nie wchodź. Bo to jest zwariowane. Tu przynajmniej musi być kilka... Czekamy na Maję, bo musimy wszyscy razem.
Ja muszę sobie pójść tutaj.
Poczekaj na...
Ja już wchodzę, nie żartuję.
A jak wam się podobała moja zjeżdżalnia?
Wysiadaj, wysiadaj, wysiadaj!
I coś weszło.
Warging tam był. Więc nie podobało się. Pana tą dziewczynę.
I do mnie mama dzwoniła.
Mama do ciebie dzwoniła?
Zadzwonię na chwilę. Zaraz zadzwonię.
Okej, bo my tutaj z Bambolem przez telefon jesteśmy, to chodź. Chodź. Chodź na statek!
Aj,
Jesteśmy! Bo my z Bambolem tutaj telefonicznie rozmawiamy jakby co, więc no wiecie, wiecie. I do niego mama dzwoni, jeju.
Ej, to jest chłopak, który udaje dziewczynę.
Aha.
<laughs> O, gdzie my jesteśmy?
Co? Puść. Dobra. Napiszę do Bambola, żeby wybierał. Yeah.
Jak chcecie usłyszeć głos Hameko, to pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę.
Kogo?
Hamiego, czyli twojego taty.
Nie. Mojego taty nigdy nie dowiecie się głosu, nie dowiecie.
<laughs> Na 100 tysięcy lajków.
Jeśli byście wbili pod tym jednym sezonem 100 tysięcy, to łapek w górę i subskrypcji, to, a wyświetleń by było z pół miliona, to wtedy bym wam pokazał. Ale tak się nie stanie.
A, poprosiłam wszystkich znajomych za subowanie, a ja mam ich 200 tysięcy.
No już na pewno ona nawet nie ma chyba dwóch.
Mam 2000.
<laughs> Subujcie kanał. Dobra, my jak zwykle nie mogę u ciebie nic kupić. Ty, to zwyrol jest. To jest jeden wielki zwyrol.
Kaka!
O, o, o. Bambol dzwoni.
Halo!
Halo?
Halo, jestem.
Hej!
Dobra. To...
Powróciłem, słuchajcie.
Dobra, teraz ty wybierasz zjeżdżalnię.
A, no to czekajcie.
Ej, jakie...
Gdzie wy jesteście?
Ja jestem w pianach.
Ja jestem przy fontannie.
A jeden chłopak się ubiał to, co ja mam.
Siema.
Siema, dobra, wybieraj zjeżdżalnię.
Siema, chłopacy Samalty!
Dobra. Nie wiem, gdzie możemy pójść.
No to zobacz sobie najlepszą.
Pokażemy głos mojej mamy, Kacpia mami, jak będziecie wbijali. Tak. 1000 subskrypcji.
Idziecie?
Ale ty idziesz w... A dobra, gdzie jesteś?
No, tutaj przy fontannie.
Dobra, ja jestem i co? Gdzie jest? No okej, widzę cię. No idź, idź do zjeżdżalni.
A skąd może on wywietrzyć ten statek?
Chcesz statek?
To nie będzie zjeżdżalnia. Nie, to nie będzie zjeżdżalnia.
A statek?
Nie, to.
Aha, to chwilę tam poskaczemy tam minutę.
Ja ani razu mi jeszcze nie trafiło.
Nie też ani razu.
Mnie też chyba. Widzowie ocenią.
Ja nawet nie muszę się ruszać.
Bo tobie jeszcze przeszłam.
Ja też się nie ruszam. Ja cały czas skaczę. Okej.
No, ale ja nie muszę skakać.
Ja skaczę, ja skaczę.
Ej, ja mam pomysł.
Jeszcze kilka sekund zostało. Ja już. Okej, koniec tej atrakcji.
Teraz moja kolej, chodźcie za mną. To będzie zjeżdżalnia. Chodźcie za mną.
Dobra, i zrobimy dziś 9 rzeczy i to będzie koniec odcinka i czym będzie koniec pierwszego sezonu na Brookhavenie.
Tam też ja.
Koniec pierwszego sezonu.
Koniec pierwszego sezonu.
Nie!
Co?
Jesteśmy ekipa.
Ekipa.
No.
No nie.
Ekipa Robloxowa na jedną łapkę w górę pod tą serią.
A!
Pierwszą naszą łapkę nakiwamy piosenkę.
Nie wiem.
Nakiwamy piosenkę.
Ale i tak obiecuję wam, że ja postaram się nagrać piosenkę na koniec każdego sezonu. Na koniec pierwszego też nagramy zaraz piosenkę. Będzie to trudne, więc to kilka dni nam zajmie. Ale oglądajcie kanał, bo spokojnie nie przerwiemy nagrywania. To lecimy?
No to tylko my dwoje.
Ej!
Dobra! Wygram z tobą!
Jak fajnie!
Ale fajnie, no! Ej, dobra.
Ale kozak było!
No! Tara, Majka, to był twój wybór.
No ale nie Koła.
To czekamy na ciebie.
Ale to był kozak.
Ja chcę taką niebieską, chodźcie.
Ja tu skaczę.
Nie, jeszcze
Ej, chodźcie, czekajcie, patrzcie, fajne miejsce.
No ja wiem, ale chodźmy do tej zjeżdżalni, która nas tu wyrzuci.
ja nie zjechałam. Za chwilę, tylko zjada.
No, a i...
Ej,
Co?
ej, słuchajcie.
Okej.
Ja potem obym zapamiętał tą zjeżdżalnię, bo mam fajną zjeżdżalnię.
Okej.
Okej, co to jest?
Tutaj na górkę.
Ale nie widzę was.
No tam, gdzie byliśmy.
Ej, ty chyba idziesz do tej zjeżdżalni, co ja chciałem właśnie iść.
Niebieskie?
Tak.
Aha, to ja też chciałem.
O, ona jest kozacka!
No ona jest pod wodą, ja ją nie jechałem. Dobra.
Ej, możecie poczekać na mnie, a nie, że opy i zjeżdżać.
Wow! Ale fajnie!
Nie, chłopcy muszą zjeżdżać.
Czekamy na ciebie tu, poczekaj na nią.
Napiszcie, czy wolicie dziewczyny, czy chłopców. Ja chcę w to fajne dziewczyny, a wy?
A! I piszcie pod tym filmem też, czy Fortnite'a mam gra... Nie no, ale <laughs> posłuchajcie, czy tak, czy chcecie, żeby Bumble dołączył do innego kanału Roblox Cox Team? Jeśli chcecie, to piszcie komentarze i wpadajcie też na Roblox Cox Team.
A
Piszcie, że mam dołączyć.
Tak.
piszcie, czy można mieć jedzenie w tym parku? Napiszcie, czy tak, czy nie.
Dobra, to na którą idziemy zjeżdżalnię, Bumble?
Można! Można. Chodźcie, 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 chodźcie.
To jest już przedostatnia zabawa. I wracamy na Brook...
Ja mam idealną zjeżdżalnię.
Aha, i wracamy na Brookhaven się z nim pożegnać.
A moja jest ostatnia?
No niestety.
Tak.
Nie, ja nie chcę, żeby to był ostatni odcinek.
Niestety.
Nie, tak nie może być.
Dobra.
Nie może to być ostatni odcinek. Albo będzie jeszcze jeden, albo pobiję się z Kacprem. Ale nie w grze, w prawdziwym życiu.
No ale my jesteśmy w prawdziwym życiu.
Nie, ale w prawdziwym życiu nie na Roblox.
Aha! Widzowie, to musi być ostatni odcinek. Weźcie jej coś powiedzcie. Dobra, Bumble, wybierz to coś. To coś.
Tak, właśnie chciałem, no.
No to idź pierwszy.
O Jezus Maria! Pa!
Tak.
Jestem ja.
Jak tam emocje?
O Jezu, aż prawie pawia zrobiłem.
Jeszcze tak.
Maja. Pawia zrobił. Gość pawia zrobił.
Ja mam chorobę na wodę za tuso. To jest moja kolej.
Co? Dobra. To Maja wybiera ostatnią zjeżdżalnię w tym odcinku. Pójdziemy się pożegnać z Brookhavenem.
Nie, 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 nie. Kaska, nie może to być ostatni. Nie, nie.
A dlaczego?
Bo ja lubię Brookhaven.
Może!
Widzowie, jeśli zostawicie dużo łapek,
I kto się zaopiekuje moją Hermioną?
przyślę do niej niankę. A posłuchajcie.
Nie, zabiorę ją na kolejną część.
Okej, to możesz, pozwalam. Ale tak, widzowie, słuchajcie mnie. Jeśli...
Chodźcie, ja już wybieram następną.
Dobra, już idziemy tu na górę, idź Bambol. I tak, widzowie, jeśli chcecie powrót do Brookhaven w którymś sezonie, to Brookhaven powróci w 6. sezonie. Jeśli wbijecie
W sezonie?
Chodźcie na tą górę.
50, znaczy 20 tysięcy,
Pa, pa, chłopaki.
20 tysięcy subskrypcji przez 5 sezonów, to nagramy Brookhaven. Będzie kolejny sezon z Brookhavena.
Było... A to było głupie.
Prawda?
Tak, a ja cię zabiję. A mac, a mac, a mac, a mac, a mac, a mac, a mac.
Czekaj.
Masz 100 tysięcy, Kacper pokazuje swoją twarz.
Czekaj, podejdź do mnie. Podejdź, Maja, do mnie. Dobra. Dobra.
A ja nie pokazuję nikt.
No to idziemy się pożegnać z Brookhavenem.
Nie, ostatnia zjeżdżalnia,
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu.
Okej.
ostatnia.
Nie stój. Chodźcie tu.
Każdy wybiera swoją ostatnią zjeżdżalnię. Co wy na to?
Dobra, to ja wybieram. Co?
Nie, ja mam fajną.
Stój, stój, stój.
Dobra.
Poczekaj, patrz.
Co?
Jak zostawicie 10 tysięcy łapek. Nie, nie, żartuję. 10 tysięcy łapek, to zbiję Kacpra.
No. Co? Co?
Nie w prawdziwym życiu, tylko wiesz, w Robloxie, no.
Aha, no to widzimy się za chwilę na ostatnich trzech zjeżdżalniach. Dobra, już jesteśmy na ostatnich trzech.
Pan Poj, czy umiesz zrobić salto po powietrzu?
I...
Tak.
A od kiedy?
Od dawna.
Dobra, gdzie jesteście? Na jakiej zjeżdżalni? Gdzie wy jesteście?
Do nas jest stajni.
Cio? Ale na której? Jaki kolor?
Biały.
Aha. Ty też tam, Bambol, jesteś?
On zjechał.
Tak, ale się zablokowałem.
No to jedź.
Nie, ja do was przyjdę nogami.
Bambol ma za dużą masę.
Ja już idę do Brookhavena.
Co?
Nie chcę już tu być. Idę do Brookhavena, nie. Dzisiaj jeszcze nagramy nowy sezon. Namówię Kaspia, że teraz się wprowadzamy do nowego miasta.
Ja chcę coś nowego niż Brookhaven.
He?
Ja chcę coś nowego niż, a nie Brookhaven ciągle.
No, będzie nowy sezon, to my idziemy się pożegnać z Brookhavenem, prawda?
Nie, ja nie idę. Idziemy już do tego nowego miasta.
Tak, ale
Ja się
Już!
wy wyszliście?
spakowałam.
No, widzimy się w nowym mieście. Jesteśmy na naszym nowym życiu, prawda? Tu będziemy kontynuować.
Prawda.
Tu będziemy kontynuować, więc widzimy się w następnym odcinku, pierwszym z nowego życia. Na razie. Pa! Pożegnajcie się ładnie.
Pa.
No pa.
Pa!